Z wielkiego węzła komunikacyjnego kolejowego ze, z Wrocławia. Kabaret Elita.
Witamy serdecznie, witam panów bardzo serdecznie. Proszę państwa, dzisiaj temat jest oczywisty. Chcemy porozmawiać na temat sytuacji w polskim kolejnictwie. Naszymi, moimi gośćmi są pan dyrektor Krzysztof Pędziwiatr z P K P. Witam serdecznie, witam pana, bardzo proszę.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry.
Proszę państwa, Polskie Linie Kolejowe, czyli P L K, reprezentuje pan dyrektor Sławomir Torpedo.
Lux Torpedo.
Yy, przepraszam, Lux Torpedo, dzień dobry, witam pana, magister, proszę bardzo.
Magister.
Yy, proszę państwa, miał być też z nami pan dyrektor Krzysztof Prędki z przejazdów regionalnych, no ale niestety dzwonił, że jedzie do nas koleją i się troszeczkę spóźni, także, ale pod koniec programu z pewnością do nas tutaj zdąży. Tak.
Nie przypuszczam.
Ja, ja nawet nie przypuszczam, żeby w tym tygodniu dotarł, ale to nie ma znaczenia.
No dobrze, ale proszę panu właśnie. Wracajmy do tematu. No, panuje powszechna, chyba uzasadniona opinia, że w polskich kolejach dzieje się źle, a nawet bardzo źle.
Nie, nie, proszę bez takich uogólnień. Oczywiście są pewne kłopoty, są trudności, to są takie przejściowe trudności, ale my sobie z nimi poradzimy.
Panie redaktorze, no jak ma być dobrze, skoro przejazdy regionalne nie płacą nam za tory?
No, proszę pana, nie płacą, ponieważ ostatnio podwoiliście im opłaty.
No podwoiliśmy, bo ze swojej spółki wygenerowaliśmy dwie kolejne, mianowicie P L K L i P L K P.
Tak. A mógłby pan rozszyfrować te, te skróty, tak?
Mógłbym. P L K L to są, proszę pana, przejazdy, polskie linie kolejowe lewe.
Polskie linie kolejowe. Aha.
No dobrze się pan domyśla.
Tata?
Natomiast P L K P to są polskie linie kolejowe prawe.
P? A, rozumiem, tak. Czyli do waszej firmy się wdarła polityka.
Tak.
Ha, po prostu, no.
Nie, no to ale wy wszędzie widzicie jakieś dziwne takie tajemnicze rzeczy. Jaka polityka? Po prostu polskie linie kolejowe lewe administrują lewym torem, patrząc w kierunku jazdy, proszę pana.
Tak. Aha. A.
Natomiast polskie linie kolejowe prawe prawym torem, tak.
Prawym, rozumiem, tak.
No ale niestety pomiędzy tymi zarządami jest konflikt, no i między nimi zgrzyta, tak.
Zgrzyta.
Że się pan
Zgrzyta, no tak, no to niedobrze, tak,
Oj,
domyślił, tak.
tak.
niedobrze, że zgrzyta, to może się jakoś boleśnie odbić na jakości usług naszych, prawda?
No tak, tak.
Bo jeżeli tak, polskie linie kolejowe lewe zgodzą się na puszczenie pociągów, a polskie linie kolejowe prawe nie zgodzą się, to wprawdzie pociągi pojadą, ale tylko w jedną stronę i już nie wrócą.
Lewe. Tak. Nie zgodzą się. No tak. No tak, to jest
No.
No wie pan, no ja właśnie mówiłem, że te zarządy są w konflikcie i pomiędzy nimi, ja już mówiłem, że zgrzyta?
problem, rzeczywiście tak. W konflikcie, tak. Że zgrzyta, tak, tak.
Zgrzyta.
Nie bez znaczenia jest też postawa P S T.
A co to takiego P S T?
No panie redaktorze, P S T to polskie sieci trakcyjne, które dostarczają prąd do naszych pociągów.
Prąd. A, teraz rozumiem, tak, tak.
O, oni nas łupią po kieszeni, a to, co wyczynia P P K, to już przechodzi ludzkie pojęcie.
Łupią, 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 tak.
P, P P K?
No panie redaktorze, panie wie, P P K, Polskie Podkłady Kolejowe. No nie, pan się nie przygotował do wywiadu dzisiaj.
Rany boskie, da, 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 to, to, jest, to jest też spółka Polskie Podkłady Kolejowe?
Oczywiście.
Panie redaktorze, ja jako magister wytłumaczę panu. Otóż <clears throat> do nas, do nas, do P L K należą wyłącznie szyny.
Tak. Tak. Aha.
Natomiast podkłady kolejowe i śruby mocujące to już do P P K.
Tak. A, no
Oj nie, z tymi śrubami to byłbym ostrożny, bo fakt, w P P K zgrzyta, Aha. Ale już powstały dwie spółki, P P K P i P P K S I. S I.
Si, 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 czyli
Tak.
Polskie Podkłady Kolejowe pra, podkłady i Polskie Kolejowe Podkłady
podkłady, podkłady i pod, podkłady
Śruby
Śruby.
śruby, tak.
O,
mocujące.
No tak, no, no, oby się tylko dogadali.
tak. No oby...
I jest tak samo też w tej chwili docierają do mnie już takie sygnały, że powoli z naszych dworców znikają kasy.
Już zniknęły. No jak, jak mają nie znikać, skoro P O K żąda od nas osiem tysięcy miesięcznie od każdego okienka.
Już zniknęły, tak? No, po prostu nie, nie śmiem, <laughs> nie śmiem wręcz pytać, co to takiego P O K.
Polskie okienka kolejowe.
Rany boskie, to jest też spółka Polskie Okienka Kolejowe?
Ale, ale oczywiście, wie pan, ja nawet mam takie rozliczenie, przygotowałem sobie na temat kosztów, jakie są z tym związane, ale niestety ostatnio jechałem pociągiem i ktoś mi gwiznął to rozliczenie.
Tak? Kosztów, tak, tak. No, no tak, no to, to niestety zdarza się. Tak, proszę panów, tak samo słyszałem, że przejazdy regionalne nie dogadały się z P K P i mają zniknąć rozkłady jazdy.
Nie, nie, to, to nie, nie przejazdy, to polskie rozkłady kolejowe nie dogadały się, proszę pana.
Rany boskie, to jest też spółka, jest też spółka Polskie Rozkłady Kolejowe?
Rozkład...
No ale jasne, że jest, no ale mam poufną wiadomość, że e, polskie rozkłady kolejowe
Oczywiście.
A.
wygenerują dwie spółki.
Dwie spółki.
Tak. Polskie rozkłady kolejowe P i polskie rozkłady kolejowe O.
P? A! Czyli Polskie Rozkłady Kolejowe przyjazdy i Polskie Rozkłady Kolejowe odjazdy. No brawo, no, no tak.
No, no pan zrozumiał istotę naszej głębokiej reformy.
Na, naprawdę, tak, tak,
Brawo,
No,
tak, tak.
no brawo.
ja tutaj zrobiłem takie zestawienie finansowe wszystkich spółek i jest P P K P, P O K, P P K S, P K T, N R D,
Tak, tak. Wszystkie spółki, tak. K, P, P, O, K, P, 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 S, E, T, E, S.
S D K P I L.
P, P Z P R i, i no, same liczby mówią za siebie.
Tak, tak.
A, a, a
No.
Mówią, mówią, tak.
mógłbym rzucić okiem?
Proszę.
A nie, zapomniałem, że jak jechałem pociągiem, to ukradli mi okulary również.
Ale ma pan okulary.
A te są do słuchania.
A.
A, rozumiem, tak, tak, dobrze. Proszę pana. Mówimy o tych spółkach, a gdzie jest sprawa fundamentalna, sprawa zasadnicza? Gdzie w tym wszystkim jest dobro pasażerów?
O, panie redaktorze, pan tu poruszył generalnie istotną bardzo rzecz.
Aha, no, no tak. Da. Bardzo, bardzo.
Dobro pasażerów.
Dobro pasażerów, tak.
My, musimy przyznać, pochylamy się nad dobrem pasażerów.
Nam dobro pasażerów,
No pan się nie musi pochylać, bo pan już jest pochylony.
Już
panie
Tak, no i tak.
niziutko, niżej.
redaktorze, nam dobro pasażerów leży
No tak.
Tak, my często mamy takie wyjazdowe sympozja, a to na Majorkę, a to na Minorkę, na Lampedusę, na
na sercu.
Rozumiem, tak.
Nową Zelandię i tam się pochylamy nad dobrem pasażerów, tak.
I myślicie nad tym pasażerów, tak.
Ja, panie redaktorze, ostatnio brałem udział w takiej kursokonferencji na temat kolejnictwa. Tam były trzy kraje najbardziej rozwinięte, jeśli chodzi o komunikację, miałem mianowicie Bangladesz, proszę pana, Mongolia, tak.
Tak. Mhm. O.
I ja w wyniku Przemyśleń różnych, bo może ja nie wyglądam, ale ja myślę, tak, <clears throat> proszę pana, popełniłem taki esej na ten temat, na temat kolejnictwa, ale niestety jechałem pociągiem i ktoś mi esej.
No nie wygląda pan, nie wygląda. Aha. Rozumiem, tak.
Tak.
Proszę panów, dobrze, ale w dalszym ciągu pytam o to dobro pasażerów, bo to jest najistotniejsze.
Myślimy cały czas, myślimy i już mamy nawet spółkę P K P D P S A, to znaczy Polskie Koleje Państwowe, Dobro Pasażerów S A.
Tak. Tak. Polskie Koleje Państwowe, dobro pasażerów S A. No to tak, to świetnie.
Tak jest. Ale my, my to jeszcze rozwiniemy.
Na dwie spółki.
No tak, jak zwykle oczywiście.
Oczywiście, tak.
Chociaż kombinujemy, żeby na trzy, ale na razie na dwie i to będzie tak.
Na dwie.
P K P D P K i P K P D P M.
K, K, P, D, P. A, a czyli pol pasażerów kobiet i dobro.
Czyli dobro do kobiet, pasażerów, mężczyzn.
A, a dzieci?
No wie pan, jak są kobiety i mężczyźni, to i dzieci się znajdą.
To dzieci, no, normalnie tak.
Tak.
Proszę panów, czyli jak widzę, że w tej sytuacji właściwie o przyszłość polskiego kolejnictwa możemy być spokojni i szanse polskich kolei wcale nie są pogrzebane.
O nie, nie są pogrzebane, tym bardziej, że ministrem od kolei jest Grabarczyk.
Nie, nie, nie są pogrzebane, nie. Oczywiście.